Cześć! Jeśli chcesz, abyśmy dalej tworzyli streszczenia lektur i prace plastyczne, zasubskrybuj nas. Dzięki! O smoku wawelskim i sprytnym szewczyku. Dawno, dawno temu na królewskim zamku w Krakowie rządził dobry i mądry król Krak. Wszyscy go kochali. Otaczał bowiem poddanych troską, a każdemu żyło się dobrze. Pewnego dnia jednak na Kraków i okoliczne wsie spadło wielkie nieszczęście. W środku w nocy nad Wisłę przyleciał smok i osiedlił się w pieczarze w skałach u stóp wawelskiego wzgórza. Był ogromny, cały pokryty zieloną łuską, skrzydła miał wielkie, rozłożyste i silne, łapy zakończone ostrymi jak noże pazurami, długie białe zęby w wielkiej paszczy, a na dodatek potrafił ziać ogniem. Był ponadto szybki i zwinny, doskonale latał. Blady strach padł na okolicę, bowiem smok urządził sobie polowanie na zwierzęta gospodarskie. Porywał krowy, owce, świnie, a co gorsza również młode zwierzęta. Ognistym oddechem palił wszystkie zabudowania i nikt nie był już bezpieczny. Ludzie szukali ratunku u króla. Krak, nie zwlekając, wyprawił przeciwko smokowi najlepsze oddziały rycerzy, ale niestety polegli oni w walce, a potwór nie odniósł najmniejszej szkody. Zrozpaczony król ogłosił zatem, że kto znajdzie sposób, aby zabić smoka, otrzyma w nagrodę worek złota. Z całej Polski zaczęli zjeżdżać się najprzedniejsi rycerze, książęta, szlachcice, synowie kasztelanów i wojewodów. Dosiadali najdzielniejszych i najszybszych koni, zakładali najlepsze i najtrwalsze zbroje, łapali za najostrzejsze miecze i wszyscy ginęli. Król przestraszył się jeszcze bardziej, bo nie było widać ratunku, a najlepsi młodzi ludzie ginęli jeden po drugim. Pewnego dnia na dworze pojawił się skromnie ubrany ubogi chłopiec. Ukłonił się nisko królowi i dworzanom i przedstawił: nazywam się Jaś Skupa, i zadeklarował, że zabije smoka. Dworzanie wybuchnęli śmiechem, ale król natychmiast ich uciszył. Zachęcił Jasia, by spróbował i obiecał mu sowitą nagrodę w przypadku sukcesu. Szewczyk poszedł przygotować wszystko, czego potrzebował. W okolicznej wsi znalazł dużego barana, zabił go, a jego skórę wypchał siarką, po czym zaszył tak sprytnie, że wyglądała jak żywe zwierzę. Potem zakradł się pod wejście do smoczej jaskini i rzucił w głąb barana. Sam zaś schował się za pobliskim drzewem. Wkrótce smok wypełzł z pieczary, zwabiony zapachem zwierzęcia. Kiedy zobaczył barana, pożarł go jednym kłapnięciem paszczy. Przez chwilę rozglądał się, bardzo z siebie zadowolony, a potem zamarł. Siarka w żołądku zaczęła palić go żywym ogniem, zatem dysząc z pragnienia rzucił się w kierunku Wisły i zaczął pić wodę z rzeki. Pił, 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 aż odsłoniły się brzegi rzeki, a brzuch smoka rósł i rósł i rósł. Nagle rozległ się ogromny huk. To smok pękł z nadmiaru wody. Sprytny szewczyk udał się natychmiast znów na Wawel, gdzie przyjęto go z honorami. Król niezmiernie się ucieszył, że komuś udało się pokonać smoka. Dworzanie ściskali chłopca z radością. Zgodnie z królewską obietnicą szewczyk dostał worek złota, ale też dodatkowo wóz władowany po brzegi szlachetnymi kamieniami. Nigdy już nie był biedny. Założył warsztat, ożenił się i spokojnie żył sobie, opowiadając chętnym, jak pokonał smoka. Jaskinię, w której mieszkał potwór, zachowano w niezmienionym kształcie i nazwano Smoczą Jamą. Do dziś można zwiedzać ją w Krakowie.